Minister Nowacka, minister Edukacji Narodowej, wydała już niestety rozporządzenie, które ma wejść w życie od pierwszego stycznia, w którym ogranicza liczbę dzieci, które będą miały jakby pełną dotację w szkole za to, że uczą się w edukacji domowej. Teraz i tak ta jakby suma tej dotacji jest ograniczona dla dzieci w edukacji domowej. Ona wynosi osiemdziesiąt procent dziecka stacjonarnego, czyli dziecka takiego, które normalnie chodzi do szkoły. I minister Czarnek wprowadził pierwszy raz takie ograniczenia, że na jedną placówkę dwieście dzieci dostanie w tym osiemdziesiąt procent tej dotacji, znaczy szkoła dostanie na takie dziecko w edukacji domowej, a minister Nowacka kontynuuje złą politykę ministra Czarnka, jeśli chodzi o edukację domową, czyli jakby niczym się nie różni Platforma Obywatelska i tutaj koalicja.